Modlitwa Wielkanocna. Jezus Chrystus zmartwychwstał. Zwyciężył śmierć. Wrócił do życia nieśmiertelnego i nieprzemijającego w wieczności. O duszo moja, jeśli rzeczywiście umarłaś ze swym Zbawicielem, powinnaś dziś z Nim zmartwychwstać. Jeżeli rzeczywiście byłaś z Nim pogrzebana, powinnaś wyjść dzisiaj z grobu z Nim razem. Powinnaś nowym życiem odetchnąć, życiem miłości i doskonałości wszelakiej. Pragnę tego, o Panie. Więc odezwij się w duszy mojej. Zmartwychwstań w sercu moim i wyprowadź mnie z grobu śmierci wraz z Tobą. Przyjdź, o boski Zbawicielu mój, złamać zapory tego więzienia. Spuść promień Twojej chwały do tej ciemnicy straszliwej. Skrusz okowy trzymające nas w niewoli namiętności naszych. Daj nam udział w Twym zmartwychwstaniu chwalebnym. Przyjdź ożywić mnie Twoim duchem i życiem. Przyjdź mi dać święty spokój, który jest owocem trudów Twoich, symbolem Twego zmartwychwstania w naszych sercach i pocieszeniem ducha Twojego. Przez nieśmiertelność Twoją daj mi wytrwałość w miłości dla Ciebie. Przez Twoją niezłomność daj mi odważną cierpliwość w trudach i pracach moich. Przez jasność Twoją daj mi żywą wiarę w poznawaniu boskich tajemnic Twoich. Przez Twoją szybkość daj mi prędkie i doskonałe posłuszeństwo Twej woli. Na koniec, przez subtelność Twoją, obudź wstręt we mnie do rzeczy ziemskich i zmysłowych, abym kochał jedynie wszystko, co duchowe i boskie. O zmartwychwstały Jezu, uświęć mą duszę, odnów me ciało, ażebym żył zupełnie nowym życiem. Oświeć mój rozum, ogarnij serce moje i pochłoń mnie ogniem Twojej miłości. Amen.